Witam! Teraz trochę o Bliskim Wschodzie. Iran właśnie odrzucił nową propozycję Stanów Zjednoczonych w sprawie programu nuklearnego. A dlaczego? Teheran mówi, iż oferta nie jest do przyjęcia, bo Stany Zjednoczone chcą, by Iran przestał wzbogacać uran i oddał zapasy, a w zamian dostanie tylko stopniowe łagodzenie sankcji. Iran żąda pełnego zniesienia sankcji i prawa do własnego programu jądrowego. Co, o, co to oznacza? Negocjacje są w impasie, a napięcie rośnie. Raport I A E A mówi, iż Iran ma dojść do, dość uranu na dziesięć bomb jądrowych, jeśli by chciał. Stany Zjednoczone grożą ostrymi krokami, a Europa myśli o przywróceniu sankcji O N Z. Czy to początek nowego kryzysu? Dajcie znać, co o tym myślicie. Zachęcam do komentarzy i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Marcin Marciniak o tym, co ważne.